A teraz sobie wypróbuję tę księżycową kuszę. O, i nawet dobrze się możemy uleczyć. Krwawa brosza, jaka piękna muzyka, ale dostaliśmy jeszcze klątwę. Mm. Teraz się nam kolejny boss trafi z klątwą i będzie lipa. E, tak. Zobaczmy tę broszkę. Ta złowroga brosza należała kiedyś do pechowego mieszkańca lochu Giver, który z jej pomocą wysysał siły życiowe rannych przeciwników. Teraz ciąży na niej klątwa, więc korzystanie z niej może by nie być już tak opłacalne. A, może ona zawsze jest przeklęta, to nie wiedziałem. Ale wysysa życie, to może można się leczyć na przeciwnikach dzięki temu. Ciekawe. Najwyższy kapłan. Awatar kalibry w wymiarze śmiertelników. Najwyższy kapłan jest głową zakonu prawdziwej Giwery. No dobra. Mm, tak, to jeszcze polecimy sobie tutaj. O, jeszcze pół serduszka odzyskaliśmy. Pójdziemy do sklepu po amunicję, bo niestety nam nie dali. No i cóż, zdaje się, że przed nami ostatni na ten moment poziom. Kuźnia, komora piąta. Mm, a swoją drogą nie wiem, czy na dół nie można tutaj spadać. Można. O, zapomniałem o tym. Nie wiem, czy tutaj coś powinno być teraz, ale może będzie w przyszłości. Dobra. Zapomniałem totalnie, że pod tymi windami jeszcze są rzeczy. Bo normalnie jak gdzieś wpadamy, to oczywiście obrywamy. To trzeba będzie się rozglądać następnym razem. O, i mamy czerwonego smoczka bańkowego. Czerwony bańkowy smoczek. To jeszcze go nie było. O. Giwerniak. Zaraz wykipi. Niedojrzałe młode wielkiej bestii. Giwerniakom lepiej wychodzi zianie prawdziwym ogniem maszynowym. Nie opanowały jednak tego procesu całkowicie. O! I znowu jakiś nowy blobulon. Jakiś ognisty tym razem. Znowu jakiś nowy. Gdzie ty jesteś? Hmm, o ten. Ołowulon. zero tysiąc. Ołowulony są ciężką piechotą armii blobulańskiej. Wielka masa sprawia, że nie mogą się dzielić, a ich temperatura wewnętrzna, wewnętrzna znacznie rośnie w momencie śmierci.
No dobra. Hmm, przeskakujemy przepaście. No i... Oj! Oberwałem od niego. Się źle schowałem. O. Dobra. To znaczy wcześniej chciałem postawić ten stolik, ale złym guzikiem to zrobiłem i przez to oberwałem. Dobra. Ty... Sio. Okej. Dobra, nie chcę przez taki duży pokój przechodzić. Aha, to jest jedyna opcja. No to musimy iść. No nie, znowu zły guzik. Nie cierpię w taki sposób obrywać, najbardziej chyba. No niedobrze. Dobra, udało się go podpalić. Okej. O! I jeszcze dostajemy amunicję do... Co tu nic nie ma? M cztery ma dużo, to może ten miotacz gamma sobie naładujemy. Bo niestety nie mogę zostawić tego, bo szczur oczywiście zabierze. Tak to bym sobie na zapas zostawił. Dobra, ten już nie będzie strzelał. O! Giwerniak się pojawił. I te jego bańki tutaj lecą. O, a ciebie to chyba nie było jeszcze. Nie znam ciebie. Pokaż mi się w spisie. O, popielny strzelbiak, blade łuski. Te spopielone przez ogień strzelbiaki zostały ożywione przez czyjś złowrogi umysł. Kto wydaje tym broniumarłym polecenia zza zasłony? Hmm. Oj. <laughs> Nie chcę robić zdjęć, tylko chcę wziąć mega rękę. Ajajajaj, nie. Już prawie mnie trafili. Dobra. O nie. Dobra. Za dużo teleportujących się gości.
A ten to chyba też był nowy. Co? Bo tamten wcześniejszy był ze strzelbą, a ten był z pistoletem. Tak. Popielny nabojak, kopciuch. Te spopielone przez ogień nabojaki mogą spędzić w letargu całe dekady, o ile nikt nie zakłóci im spokoju. Nie, nie... Ojej. <laughs> Nieważne. O nie! Ciebie też nie lubię. Ale oczywiście muszą być nowi wrogowie. On strzela tak... Tak kiepsko strzela. Jak dla mnie. Nie wiem, jak to tego uniknąć, jak nas tak złapie. Oj. Dobra. Ech. Byle jak najrzadziej się pojawiał. Bo widać, co nam zrobił. I znowu mamy do poczytania o nim. Kim ty jesteś? Rewolwieniec. Akolita Licza. Martwi czarownicy, którzy studiowali amomancję u samego twórcy lochu Giver. Budzący grozę wśród innych broniumarłych, rewolwieńcy podjęli pierwsze kroki na długiej i bolesnej drodze do zostania liczem. Nie to. Hmm. O! O, zapomniałem, że tutaj mamy kowala zamiast takiego zwykłego sprzedawcy. Kim ty jesteś? Od dawna nikogo tu nie widziałam. Chcesz zabić swoją przeszłość? Z pewnością udało ci się dotrzeć dalej niż większości. Jeśli jednak myślisz, że będzie to proste, to się grubo mylisz. Co masz na myśli? Giwera zdolna zabić przeszłość. Potrzebujesz amunicji, jak wszystkie giwery. Aby przebić czasoprzestrzeń i zapobiec własnemu przybyciu do tego miejsca, potrzebujesz specjalnego naboju. W innym przypadku, cóż, pradawna magia tego miejsca jest bardzo potężna. Może cię tu znowu przyciągnąć. Mogę wykonać dla ciebie taki nabój, ale potrzebuję do tego bardzo rzadkich materiałów. Czego ci potrzeba? Do stworzenia tego naboju potrzebny mi pradawna spłonka, ostatnio widziana w górnych komorach, magiczny proch strzelniczy wydobywany w sercu lochu Giver, odłamek wielkiego pocisku wykonany z planarnego ołowiu i obsydianowa łuska wykonana z zęba straszliwej bestii.
Przynieś mi to wszystko, niezależnie od tego, ile żywotów ci to zajmie, to ci pomogę. Hej, jeszcze jedna sprawa. Wiesz, co to jest rubinowa bransoleta? Jeżeli ją znajdziesz, przyniesiesz mi? Nie ma pośpiechu. Jesteś z powrotem. O, mam to. A, nie mam. A myślałem, że mam. Potrzebujesz czegoś jeszcze? Pomyślmy, co mi jest potrzebne. Aha. Dobra. To chyba już mi się przypomina. Tę pradawną spłonkę trzeba jej przynieść tutaj. No i... I ona nam tutaj będzie robiła ten nabój zdolny zabić przeszłość. Hmm. O, szklane działo. Szklane działo jest z tego co pamiętam bardzo, bardzo fajne. Ale no mówię, nie pamiętam do końca. A, myślałem, że tutaj da się spaść, a to się nie da spaść jednak. O nie, nie, nie. Ajajajajaj. Kolejna. Kolejna paskudna przeszkoda. Wielki młot. Oj. Chyba póki są tu wrogowie, to będzie się pojawiał. O, dobra. Ale udało się przetrwać. O nie, tu i tu już jest ostateczny boss. O, a tutaj na mapie się pojawił jakiś odległy pokój ze znakiem jakimś takim śmiesznym. No dobra, tak myślałem, że tutaj da się podpalić, ale trzeba na tym chwilę stać, żeby się podpalić. Dobra, spróbujmy się jeszcze trochę przygotować przed bokiem, przed bossem. O, o, co to? No nie! Paskudne duchy. Jeszcze nie można przestrzelić tego. Hmm. O, kolejny. Kolejny typ przeciwnika. Przed nami. Dobra. Tak, znowu jakiś, jakaś kostka wielka. Ale była tam uwięziona, więc za bardzo nam nic nie zrobiła. A ty, ołowiościan. Magnetyczna śmierć. Po stwardnieniu staje się odporny na obrażenia. Kostkolony, które zbyt dużo czasu spędzą w sześciennej formie, z czasem twardnieją i nie są w stanie wrócić do oryginalnego, glutowatego kształtu. Ołowiościany zaakceptowały ten los i nauczyły się nadawać swym ciałom magnetyczne właściwości, co pozwala im przyciągać wyrzucone przez siebie pociski. Hmm.
No dobra. A nie. Ty jesteś za blisko. Jeszcze ktoś? No nie, znowu dziurawiec. Jakieś, jakieś mocne te dziurawce się stały. O nie, tylko nie ty. No, padaj szybko. Bylebyś mnie nie chwycił tymi swoimi łapskami. No, nie zdążył. No. A to znowu ty. Po drugie... Ej, no, trafiłeś mnie z takiej odległości. Dobra. No i trafiło się nam zielona skrzynka. Jeszcze tutaj mamy trochę przejść. Mm-hmm. O! Dziękuję za to jak najbardziej. Może to nas ocalić przed wieloma nieprzyjemnościami. O! No to jeszcze lepiej. Wszystkie, wszystkie bronie będą troszkę przeładowane. A tutaj... O nie! O, cztery wypuścił. Dobra, tutaj jeszcze jest taki sześcian, który nas atakuje. A, a w sumie może pojawił się w spisie, bo pokonać go się nie da. Ale jego lodowy kolega jest na liście, więc może, może i on też jest. Mm, tak, jest. Ołowiany sześcian, niepowstrzymany. Ogromnych ołowianych sześcianów nie da się powstrzymać ani zabić. Gdy nie słyszysz odgłosów wystrzałów, zapadają w sen. Gdy nie słyszą, chyba. <laughs> Dobra. Nie, nie ty. No tak, takie coś musiało mnie trafić.
Ajajajaj. No jesteś za daleko. Dobra. Mam wrażenie, że przed chwilą odzyskałem serduszka kawałek. Może ta broszka faktycznie działa. A może się przewidziałem. Ej, no co to ma być? A w ogóle wysadziłem te trupy nasze. I widzę, że to można wiele razy. Ale nie przejdę tutaj. Ale bez sensu. To nawet nie wiedziałem, że można tak sobie zablokować coś. Całe szczęście, że to nie jest droga do bossa. No bo to wtedy to totalnie byłaby lipa. O, jeszcze ten szalik dostaliśmy. Zakrwawiony szalik, błyskaj stąd. Nie pamiętam, co on robi, ale też miałem wrażenie, że coś fajnego. Mm, unik z przewrotem zostaje zastąpiony błyskiem. Ten szalik należał kiedyś do zdolnego skrytobójcy, zdradzony przez braci upozorował swoją śmierć. No faktycznie. Dobra, to jednak nie jest takie fajne. O, ale mogę, mogę na duże odległości błyskać. Hmm. A może dałoby się przebłyskać w to miejsce? O, da się. <laughs> No proszę. Nie spodziewałem się. Dobra. Co wydaje taki dźwięk? Nie pamiętam. A nie, to chyba... To młotek wydawał te dźwięki. Tylko czemu nie atakował mnie tylko? Tylko środek? Tego nie wiem. O nie, jeszcze... Jeszcze jedna nowość. Jakiś taki robot tutaj był. O, ciebie to nie, nie polecam nikomu. Co ty taki wytrzymały? Nagle się zrobił. Dobra, no i znowu mamy nowego przeciwnika. Jak ty się nazywasz? I gdzie ty w ogóle jesteś? O, tu jesteś. Upiorny zakuty łeb z zaświatów. Doświadczone zakute łby, które pełnią służbę, mimo że ich zbroja dawno przestała pełnić swoją funkcję. Hmm. No dobra, ale tutaj to klucza nie mam.
Chyba że jeszcze zdobędziemy. No i tutaj cały czas jest to miejsce, ale nie da się do niego dotrzeć jakoś normalnie. Nie wiem jak, w każdym razie. Dobra, można kupić klucz albo szklane działko, albo hełm starego rycerza. Dobra, wezmę ten klucz, niech będzie. I mamy karabin szturmowy rdzenia nicości. Nie pamiętam, <laughs> czy go, czy go lubiłem. Ale go mamy. Przed rozwiązaniem przez hegemonię ludzkości oddział rdzeń nicości był znany z dokonań, dokonań na polu bitwy w całym sektorze. Niedługo po rozwiązaniu oddziału jego kapitan, zwany Piorunem, wyruszył do lochu Giver. No dobra, no i wracamy do... O, gdybyśmy mieli dwie łuski więcej, to byśmy kupili sobie hełm starego rycerza. Bo tutaj nie było tego handlarza, prawda? Nie, to nie było go. Hmm, czy potrzebujemy uzupełnić amunicję? Myślę, że nie bardzo. Jest to konieczne. No to weźmiemy połowę serduszka. No i ostateczny boss zawsze jest taki sam. Ciekawe, czy uda mi się go pokonać. I tu mamy większą planszę, chyba. Albo widok z dalszej perspektywy. No, to jest wielki smok. Pradawna i czcigodna wielka giwerna. No. Już oberwałem. Ale nie wiem, czy ten szalik nie będzie mi przeszkadzał z tym błyskaniem jego. Oj. Niż te czaszki. Aj, te czaszki. Ajajajajaj, tego to też nie lubię. O, i to jest bardzo niedobre, bo to trzeba zniszczyć. Trzeba te sztylety, które tu stawia, zniszczyć zawsze. Ale mam wrażenie, że ten błysk e, daje nam kuloodporność. Chwila. Niedobrze. Mm, czym tu w niego walić? Może na razie tym laserem? O, ten laser rozwalił to od razu wszystko.
Mm. Nie podoba mi się. Znaczy, w sumie teraz było nieźle. Ej, no oberwałem. Chyba. Bo mam wrażenie, że wcześniej miałem tyle samo. Nie, tego to nie chcemy. Tego nie chcemy. Ajajajajajajaj. Ech, dobra. W sumie myślę, że najgorsze są te strzyle, sztylety strzelające. No i musiałeś tak szybko je znowu wypuścić. Dobra. I nie mamy amunicji. Tego nie używałem. Aha, to tak działa. Śmiesznie. Oberwę od tego pocisku? Oberwałem. <laughs> Dobra, zobaczmy, jak to działa. O, tutaj chyba jest bezpiecznie, w rogu. Ej, oberwałem teraz? Mm. Dla mnie bez sensu. To oberwanie było. Dobra. O, przeładowuj. Tutaj się jednak przydaje to szybsze przeładowanie, które zyskaliśmy. No nie no. Co to za szybkie pociski? Były wcześniej. Co jest? Aha, pusty. Patrzę, czemu nie strzela. Dobra. Nie wiem, tym dostaniesz. Co jest? Co się stało? Ej, no jeszcze cię nie pokonałem. Aha, dobra, zapomniałem. Jeszcze będzie taka faza.
Trzeba tutaj w tych pociskach jego lawirować. Nie wiem, czy nie chciałbym czegoś innego. Masz te bańki. <laughs> To one ci nic nie zrobiły. Odrzucacz. Może być odrzucacz. No, tylko w ogóle nie trafiam. A nie wiem, czy w ogóle... Czy w ogóle on obrywa. Chyba nie obrywał, jak było to, bo tutaj serduszko swoje wystawia teraz. E, a mogę na przykład... A, nie mogę do końca zadziałać tutaj tym ślepakiem. Dobra. O, udało się. No, była wyrównana walka. Duszę Giwery odblokowano. I cała masa kredytów hegemonii. A może nie aż tak dużo. Giwernogień odblokowano. Hmm. No dobra, się rozpadła wielka giwerna. No i zobaczymy, co się dzieje, jak się przejdzie wszystkie poziomy. O. Dobra. Ała, ale chyba się nic nie stało. Tutaj chyba można sobie wpadać. Um. O, tutaj idziemy. Do wielkiej skrzynki. I to jest coś niby fajnego, <laughs> ale chyba nie do końca. Tak. Mamy teraz celownik i musimy wycelować w siebie. Tak? No nic innego, nic innego się nie da. No i się ustrzeliliśmy i wracamy z powrotem do wyłomu. Um, tak, napisy końcowe lecą, ale oczywiście można jeszcze dużo więcej zrobić. To nie jest prawdziwe zakończenie, bo prawdziwym zakończeniem raczej dla Marina to będzie zabicie swojej przeszłości. No a tutaj jak nie mamy tego naboju zdolnego zabić przeszłość, to siebie tylko możemy postrzelić i tyle.
No, o, dobra, można to <laughs> przyspieszyć. A pominąć chyba nie. O. Dziękujemy za grę. Loch Giver ciągle kryje sekrety. No. Dusza Givery odblokowana, Giver, no, coś tam. Zabija cię nikt. Świetnie ci poszło. No, półtorej godzinki to zajęło. Przeszłość ciągle cię dręczy. Dobra, powrót do wyłomu. No i w sumie, w sumie to będzie tyle w tym podejściu. Tak, czekamy na kolejne. <laughs>